Werona. Miasto prawie tak stare jak Rzym, bo już istniało w szóstym wieku przed naszą erą. W rzeczywistości uznaje się, że w trzysta dziewięćdziesiątym roku przed naszą erą Werona została zdobyta i od nowa założona przez Celtów. Werona jest miastem w północno-wschodnich Włoszech, jest stolicą prowincji Werona, a prowincja Werona znajduje się w regionie, który nazywa się Wenecją Euganejską. W tym miejscu należałoby powiedzieć kilka słów o administracyjnym podziale Republiki Włoskiej. A więc mamy dwadzieścia regionów i około sto dziesięć prowincji. To jest podobny podział jak we Francji, przy czym we Francji mamy dwadzieścia dwa regiony i dziewięćdziesiąt sześć departamentów. I to można porównać w pewnym sensie do podziału administracyjnego w Polsce. W Polsce mamy szesnaście województw, które odpowiadają regionom, czy to włoskim, czy francuskim. No jeśli chodzi o prowincje, to należałoby ich porównywać do powiatu, ale w Polsce mamy aż trzysta czternaście powiatów, podczas gdy Francja ma dziewięćdziesiąt sześć departamentów, a Włochy sto dziesięć prowincji, a więc nasze powiaty są po prostu dużo mniejsze. Jesteśmy już w mieście, bardzo starym mieście, ponieważ Werona była zamieszkiwana już w czasach prehistorycznych. Powstały wtedy niektóre osiedla na wzgórzu Świętego Piotra, które góruje nad rzeką Adygą. Do dziś toczą się dyskusje nad tym, która populacja rozpoczęła zasiedlanie regionu i najszerzej jest uznane, że zasiedlał ją lud Retów. Oczywiście w trzysta dziewięćdziesiątym roku przed naszą erą Werona została zdobyta i, jak to dzisiaj się określa, na nowo przez Celtów założona. Ale w osiemdziesiątym dziewiątym roku przed naszą erą stała się częścią kolonii rzymskiej. Właśnie jako kolonię rzymską założono Weronę jeszcze raz w meandrze rzeki Adygi. I ta rzeka była w zasadzie jakby murem obronnym tego miasta. Jednym ze znamienitych zabytków z czasów rzymskich jest amfiteatr, zwany w Weronie areną. To jest Arena Werony.
Ten rzymski amfiteatr zwany areną został zbudowany w trzydziestym roku naszej ery. Jest trzecim co do wielkości takim amfiteatrem we Włoszech. Może pomieścić dwadzieścia pięć tysięcy widzów w czterdziestu czterech rzędach i wszystkie siedzenia są wykonane z marmuru. Jesteśmy w Muzeum Castelvecchio w Weronie. Tutaj możemy podziwiać eksponaty głównie z piętnastego szesnastego wieku, ale również widzieliśmy grobowiec z dwunastego wieku. Niektóre eksponaty są więc wcześniejsze, właśnie szczególnie tu na parterze. Należy tu nadmienić, że większość tych eksponatów powstała w czasie, kiedy Werona została dołączona do Wenecji. Właśnie pod władzą Wenecji dla Werony nastąpiły co najmniej cztery stulecia względnego pokoju bez wojen. I w tym czasie oczywiście mogła rozkwitać sztuka, zarówno rzeźbiarska, jak tutaj widzimy, jak i potem obejrzymy na następnym piętrze sztuka malarska. Cztery stulecia bez wojny, no praktycznie bez wojny, pozwoliły na rozwój kultury i sztuki. Zanim Weronę dołączono do Republiki Weneckiej, już w czternastym wieku do Werony dołączono Wincenzię, potem Padwę, Treviso, a więc Werona już zaczęła się rozwijać, no i powstawały na przykład te wszystkie rzeźby, tutaj są z czternastego wieku. A ostatecznym wynikiem rozwoju Werony było właśnie dołączenie Werony do Republiki Weneckiej. A więc Werona stała się częścią czegoś dużego, zamożnego i ważnego w świecie. Przechodząc do następnej sali ekspozycyjnej, przechodzimy przez dziedziniec zamku Castelvecchio, w którym się mieści to muzeum. Renowacja tego zamku była przeprowadzona przez architekta Carlo Scarpę w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć do siedemdziesiąt trzy. No i znacznie oczywiście poprawiła wygląd budynku i eksponatów, a styl architektoniczny architekta Scarpy jest widoczny w szczegółach drzwi, schodów, mebli, a nawet zaprojektowanych ekspozycjach.
Jesteśmy już w drugim skrzydle, na pierwszym piętrze i tu możemy właśnie podziwiać malarstwo. Jest to malarstwo głównie z czternastego i piętnastego wieku, a więc w czasach, kiedy Werona rozwijała się bardzo w czternastym wieku i w piętnastym wieku stała się częścią Republiki Weneckiej. Możemy więc tu podziwiać man-, również malarzy weneckich, tak jak na przykład Gentile Bellini. Ale też y, mamy Michelino de Besozzo, który pracował w Wenecji.
Hmm.
Są też oczywiście obrazy Wene- malarzy z Werony, jak na przykład Francesco Bonsignori albo Girolamo da Libri. Oni byli malarzami, którzy pracowali tu w Weronie. No i oczywiście z tego względu najwięcej obrazów mamy tutaj w tym muzeum od malarzy, którzy pracowali w Weronie. Tutaj widzimy zdjęcie z krzyża, obraz namalowany przez Caravaggio, to był szesnastowieczny malarz, pracował w Rzymie. A tu Madonna z dzieckiem, namalowana przez Francesco Bonsignori. Francesco Bonsignori to był miejscowy malarz z Werony. I tutaj dalej też Madonna z dzieckiem, ale to namalowane zostało przez Girolamo Penacci, weneckiego malarza z szesnastego wieku. I tu mamy anioła grającego na lutni, namalowany przez malarza z Florencji Rosso Fiorentino. Co tutaj są za jakieś trzy aniołki, a tutaj mamy dwa panele drewniane z jakiegoś ołtarza, prawdopodobnie z siedemnastego wieku. I tutaj jest obraz nazwany Ołtarz Trójcy Świętej. To namalował Francesco Pasellino, piętnastowieczny malarz z Florencji. I na koniec tu widzimy, to jest Chrystus ukorowany cierniami, Francesco Zagarelli, piętnasty wiek, Rawenna. Teraz jesteśmy w sali, gdzie prezentowane są miecze. Ten duży miecz to miecz dwuręczny, podczas gdy te małe to miecze jednoręczne. A tu mamy topory, halabardy. Innymi słowy, jest to oręże używane no, w późnym średniowieczu.
A teraz przechodzimy do sali, kolejnej sali z obrazami. A tu widzimy tryptyk ze scenami z życia Jezusa, namalowany przez Niccolo di Pietro, to jest malarz z Florencji z czternastego wieku. A tu, a tu Maria Dziewica w otoczeniu świętych, namalowane przez Paolo Murano, znanego też jako Cavazolla. Jest to malarz z Werony, piętnasty szesnasty wiek. Dwa obrazy namalowane przez Girolamo dai Libri z Werony, po lewej Madonna z parasolem, a po prawej święta Rosalia. A tu obmycie stóp, namalowane przez Francesco Morone, również malarza z Werony. Zaś tutaj narodziny Chrystusa z pasterzami, namalowane przez wspomnianego już Girolamo dai Libri. Kolejny obraz to jest fresk zdjęty z muru, a to obraz Paolo Veronese, Madonna na tronie z dzieckiem. A to Tobiasz z aniołem. Obraz Antonio Badile drugi, również z Werony. Tutaj zaś konkurs pomiędzy muzami i Peridesem, namalowany Jacopo Robusti. A tutaj Chrystus pokazany tłumowi, namalowany przez Paolo Farinati. A tutaj rzeźby, również autorstwa Paolo Farinati, święty Bartolomeo i tu święty Leopold z długą brodą. Tu widzimy pokłon trzech króli Aleksandro Turci, a tu pogrzeb Chrystusa namalowany przez wspomnianego już Caravaggio. A tu już malarstwo siedemnastowieczne, to jest Jupiter i Semala by Luca Ferrari z Bolonii. Tutaj zaś Diana i Endymion by Luca Giordano z Neapolu. I tu tego samego malarza Tezos porzucił Ariadnę on Naxos. A więc w siedemnastym wieku dominowała tematyka grecka. A tu święty Piotr, Marta, Maria Magdalena i Leonard. A to jest rzeka Adyga, druga co do wielkości rzeka we Włoszech. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim roku rzeka ta wylała, zalewając całą Weronę, i dlatego zbudowano umocnienia brzegów zwane Muraglioni. Popatrzmy się jeszcze na dach tego zamku Castelvecchio.
Po zwiedzeniu muzeum idziemy zwiedzić centrum miasta Werony. Jesteśmy w pobliżu Piazza della Erbe, czyli centralnego placu w Weronie, ale przez chwilę posłuchajmy muzyki, którą wykonuje miejscowy artysta. Tu przy placu Piazza della Erbe widzimy Domus Mercatorum, czyli dom kupców zbudowany w trzynastym wieku. Ponadto widzimy dalej stary ratusz, widzimy Torre della Lamberti, która ma osiemdziesiąt cztery metry wysokości. Widzimy pałac Guidici z trzynastego wieku, zrekonstruowany w siedemnastym. No i tu widzimy stare domy. Te domy nazywają się domy Mazenti. Na północno-zachodniej stronie jest pałac Maffei, ale z piętnastego wieku. Pałac udekorowany posągami greckich bogów, a naprzeciwko pałacu stoi kolumna z lwem świętego Marka, symbolem Wenecji. Jesteśmy nad brzegiem rzeki Adygi i po drugiej stronie widzimy wzgórze, a na tym wzgórzu są budynki, których nazwy związane są ze świętym Piotrem. Jest tam zamek świętego Piotra, jest tam kościół świętego Piotra. No i na tą górę można się dostać, przechodząc przez most świętego Piotra. Pierwsza konstrukcja tego mostu powstała sto lat przed narodzeniem Chrystusa, czyli ten most ma ponad dwa tysiące sto lat. A ostatnia renowacja tego mostu odbyła się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku. To jest konstrukcja rzymska oparta na łukach. Jest to oczywiście najstarszy most w Weronie i ma sto dwadzieścia metrów długości. A tu widzimy Pałac del Vescovado z ósmego wieku naszej ery, który został w dwunastym wieku zrekonstruowany do obecnej postaci. Ten pałac jest częścią kompleksu, do którego należy również katedra w Weronie i dzisiaj jest siedzibą diecezji werońskiej.
Teraz jesteśmy na tyłach katedry werońskiej. I żeby zobaczyć ją od frontu, pójdziemy tą boczną uliczką. I już jesteśmy. Widzimy teraz katedrę werońską od frontu. Tą katedrę zbudowano na gruzach dwóch kościołów, które uległy zniszczeniu podczas trzęsienia ziemi w tysiąc sto siedemnastym roku. Budowę rozpoczęto szybko w tysiąc sto dwudziestym roku i już w tysiąc sto osiemdziesiątym siódmym katedra została ukończona. A to jedna z najgłówniejszych atrakcji Werony, czyli Dom Julii. Historia o Romeo i Julii została napisana przez Szekspira i jest oparta na historii krążącej we Włoszech już dużo wcześniej. A jednym z tych przykładów takiej historii jest opowieść Gerarda Baldariego z tysiąc pięćset pięćdziesiątego trzeciego roku o tytule Nieszczęśliwa miłość dwojga lojalnych kochanków Julii i Romea. Sam dom jest z trzynastego wieku i został wytypowany jako najbardziej prawdopodobny dom rodziny Kapuletów, gdyż należał do rodziny del Capello. Balkon został już dobudowany, gdyż jest to jedna z największych atrakcji Werony. A więc ten dom musiał posiadać balkon, na którym stała Julia wpatrzona w Romea. Niewiele rzeczy bardziej rozpala ludzką wyobraźnię niż wielka, niespełniona miłość. Żegnamy się już z Weroną i jeszcze raz rzut oka z góry Świętego Piotra na panoramę. Widzimy most Świętego Piotra i rzekę Adygę. I w ten sposób zakończamy naszą wycieczkę. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia na następnej wycieczce.